Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z ekstremalnie czerwonymi oczami, a to dlatego, że przyszła odwilż i alergia jest na poziomie hiper. Gil do pasa, oczy czerwone, łzawiące i nie tylko u mnie, więc dzisiaj zmiana planów. Plan miał być pierwotny taki, <clears throat> że Juluś miał iść standardowo do przedszkola, ja miałam ogarniać tutaj swoje sprawy, miałam sprzątać, też miałam iść na zakupy, dlatego że jutro będziemy mieć gości. Natomiast sytuacja wygląda tak, że Julian dzisiaj wstał z okiem czerwonym i spuchniętym i również katarem, zatkanym nosem, więc do przedszkola nie poszedł. Musimy ogarnąć sytuację z tym okiem, kropelki, wiecie, i tak dalej, i tak dalej, żeby ono doszło do siebie. No i jest w domu, więc ja musiałam swoje plany troszeczkę zmienić. Oczywiście już nigdzie nie wyjdę, ale wzięłam się za porządki i zrobiłam sobie porządek w kilku miejscach, także zaraz Wam pokażę. I oczywiście zapraszam na ten domowy dzionek z nami. No dobra, zrobiłam, słuchajcie, porządek pod toaletką, dlatego że tutaj jest mój kosz ze sprzętami do ćwiczeń takimi fitnessowymi. Tutaj stało mega wielkie pudło, całe zagracone po prostu i mnie do szału już doprowadzało i nie było czasu, żeby się za nie zabrać. Ja to pudło całe rozbroiłam, część rzeczy wyrzuciłam, bo tam były niepotrzebne, część pochowałam, a tu zostały tylko dwa pudełka po Stasia konsolach i one po prostu stąd... Co tam, Juluś? Poczekaj. I one też stąd wyjadą, tylko na razie je tutaj postawiłam, bo po prostu, żeby je
Mama chce, żeby mnie widać.
mąż, <laughs> ciebie ma być widać, żeby mąż wyniósł. No, już cię widać.
Ale nie widać.
No. I Julusiowi to oczko tutaj, to o prawe, tak bardzo spuchło rano i miał czerwone bardzo. Także taka sytuacja. No i <laughs> no poczekaj, poczekaj. Także tutaj jest ogarnięte, te pudełka wyjadą i w końcu pufa może wejść pod toaletkę. No tutaj to standardowo.
Mama, zobacz, tutaj już
Tutaj standardowo jest.
nie mam już czerwonego oka.
Widzę, widzę. Widzę.
Dlatego mogę już oglądać coś.
Możesz bajkę oglądać?
No,
No za chwilę ci włączę bajeczkę.
bo już nie mam tego oka czerwonego.
Tutaj no standardowo jest mój kosz z przyborami, buty do fitnessu, widzicie tam wszystkie takie rzeczy. A tutaj są nasze kosze na pranie i powiem Wam, że to jest super patent.
Mama, nie widać mnie tu.
Juluś, chwilkę, coś tylko pokażę.
I to jest super patent, bo słuchajcie, tu jeszcze właśnie przy sprzątaniu jeszcze... Nie dotykaj tego!
Ale nie widać.
Ale Juluś, poczekaj, bo nic nie widać.
Ale tutaj mnie nie widać.
Poczekaj, usiądź koło mnie. Tutaj jeszcze są rzeczy, bo sprzątałam i przekładałam. Zaraz je schowam.
Ale nie widać mnie tu.
Dobrze, zaraz cię będzie widać, poczekaj. I to jest super patent, słuchajcie, ja te kosze mam już kilkanaście lat i z nimi się nic nie dzieje, to są kosze plastikowe. I właśnie tutaj wrzucamy brudne pranie i dzieci od małego, naprawdę od małego, segregują to pranie, każdy segreguje, Juluś tak samo.
O.
Tutaj mamy kolorowe w zielonym, w białym białe, wiadomo, we fioletowym jest czarne, które dzisiaj właśnie prałam. Także to jest super opcja, bo dzieciaki segregują pranie, rozbierają się wieczorem, idą, wyrzucają do odpowiedniego kosza pranie i ja już mam znacznie ułatwioną sytuację, jak nastawiam pranie, bo właśnie już jest wszystko posegregowane. A tu zaraz ogarnę jeszcze ubrania. Jeszcze Wam pokażę, tutaj właśnie stoi wielkie pudło i różne inne pudełka do wyrzucenia, bo właśnie to pudło stało pod toaletką i ono teraz już idzie do śmieci. Tutaj jest rozwieszone pranie ciemne, właśnie tak jak Wam mówiłam, było prane, także tak to no dzisiaj taki porządkowy mocno dzień. No dobra, porządki zrobione, pranie zrobione, więc ja teraz szybko biorę się za odkurzanie, bo muszę poodkurzać. Jest mus po prostu, jeśli chodzi o odkurzanie, więc szybkie odkurzanie. Boże, jak ja mam oczy, jak ja wyglądam okropnie, naprawdę <laughs> dzisiaj. Ale no, mówię, nie maluję się, żeby jakoś lepiej wyglądać, dlatego że mi wszystko płynie. Co chwilę nos wydmuchuję, oczy wycieram, bo mi łzawią, więc no, tak to jest. Ci, co mają alergię, to wiedzą. Także ja szybko biorę się za odkurzanie i do dzieła. Ło, ale się zgrzałam przy tym odkurzaniu, to Wam mówię, ale jestem zadowolona, bo poodkurzane, mieszkanie wywietrzone, teraz się nagrzewamy, zaraz sobie odpalimy dyfuzor, żeby nam się lepiej oddychało przy tej alergii, bo mamy takie... Mamy katar, nam cieknie z nosa, ale mamy takie uczucie zatkanego nosa i to jest tak wkurzające, że naprawdę. Także zaraz to ogarnę i grzeję zupę, bo mam zupę pomidorową. Na szczęście mam, bo wczoraj ugotowałam wielki gar i Juluś już mi zgłodniał, więc Gotuję zupę pomidorową. Mam resztę makaronu muszelki, który on uwielbia, więc on będzie już dla niego. A ja zaraz sobie ugotuję niteczki, bo już dla mnie nie starczy tego makaronu, więc ja zaraz ugotuję sobie makaron, ale już jemu dam tą zupkę, żeby on najpierw zjadł, bo już jest głodny. Tak się prezentuje zupka dla Julcia. Chwilkę przestygnie, muszelki są, także chłopak będzie zadowolony. Słuchajcie, taka śmieszna sytuacja. Ja tak się wzięłam za to sprzątanie, że straciłam w ogóle rachubę czasu. No i ja teraz patrzę na zegarek, a jest godzina 10:30, a my mamy posprzątane i Julian już jest zupę, ja za chwilę też będę jadła. No po prostu hit. Ale no tak to jest, jak się o 5 rano wstaje, to człowiek jest obrobiony o 10. Ale to nie koniec, bo jak zjem zupkę, to jeszcze muszę podlać kwiaty, ogarnąć troszeczkę łazienkę, umywalkę, umyć lustro, także jeszcze takie kosmetyczne sprawy. I jeszcze potem Wam jedną rzecz pokażę, którą zrobiłam, bo u nas jeszcze będę już chować dekoracje świąteczne, bo jeszcze nie schowałam, ale dużo tego u nas nie było w tym roku. Choinka stoi, z przyczyn technicznych nie możemy jej na razie schować. Mam nadzieję, że na dniach już ją sprzątniemy, więc choinka jeszcze zostaje, ale już takie te pierdółki pochowam i dzisiaj jedną rzecz zrobiłam, więc jak zjem, to Wam pokażę. No dobra, słuchajcie, podlałam kwiaty, 3 obumarłe, już nie do odratowania, wyrzuciłam. Dlaczego? Dlaczego one umarły tak w ogóle? Oj, czekajcie, bo tak się prześwietliło od światła. Ano dlatego, że tak, jeden to był gość, słuchajcie, trochę już wiele lat temu obskubany przez kota i ja go tak trzymałam w nadziei, że on się odrodzi, ale się nie odrodził. Drugi został obskubany we Wigilię przez Julcia, dlatego że on stał przy oknie, czekał na gości na Wigilię i tak sobie skubał, skubał, skubał. I ja już go miałam wtedy wyrzucić, ale mówię, dam mu szansę, może się odrodzi, ale jest miesiąc praktycznie później i kwiat całkiem umarł, także go wyrzuciłam, bo tylko straszył, a dużo miejsca zajmował. No i trzeci to z mojej winy umarł, bo po prostu za mocno go kiedyś przelałam i mu korzenie zgniły i się nie nadawał do niczego. Także pozbyłam się tych trzech zdechlaków. Uluźniło mi się ładnie, porozstawiałam sobie kwiaty. A w marcu planuję sobie kupić nowe. Wiem, jakie bym chciała.
Tylko muszę obczaić, gdzie takiego kupić jednego, co bym chciała. No, ale to dopiero w marcu, dlatego że ja jak kupuję kwiaty, to od razu chcę je zawsze przesadzić już w ładne swoje donice, bo wiecie, w tych plastikach jak się kupuje te kwiaty, to tak słabo wygląda. No, a teraz jakby teoretycznie nie jest sezon na przesadzanie kwiatów, bo kwiaty się tak przesadza od marca do października, nie? Więc ja już się wstrzymam do tego marca, żebym mogła od razu je przesadzić, żeby mi nie poumierały. A teraz Wam coś pokażę. O, wyrzuciłam jeszcze zdechłą już gwiazdę betlejemską, którą tutaj kupiłam i stała tutaj na Boże Narodzenie. I zostawiłam tutaj tę dekorację Julcia, bo on się napracował i piękny zrobił ten lampion. O, proszę bardzo, świecący. Więc go tutaj zostawiam, będzie sobie tutaj chyba na stałe stał. Tutaj jest kremik, o którym zawsze zapominam, żeby go używać, więc stoi tu od wieków. I postawiłam patyczki zapachowe, dyfuzor o zapachu właśnie takim koton. Bardzo ładny, przyjemny, świeży, taki otulający, taka bawełenka. I tutaj jest świeczka jeszcze, teoretycznie zapachowa, ale ona nie pachnie, więc tylko jest jako świeczka, żeby świeciła. A tutaj też jest świeczka taka na tea lighta, ta solna, więc też od czasu do czasu ją zapalam. Właśnie włożyłam też nowego tea lighta i taki tutaj nasz kącik ten sobie jest. Teraz te patyczki, mam nadzieję, że będzie tutaj ładnie pachniało. No i tak. Moi drodzy, u nas sytuacja opanowana. Julcio już dostał kropelki na te swoje oczka. Także mam nadzieję, że będzie poprawa. I co? Ja już jestem w szlafroku. Zaraz gorąca herbatka, idę montować vloga. Dlatego, że jutro mam gości i nie będzie czasu na takie <laughs> rzeczy. Więc idę już zgrywać wszystko, składać, żebyście też mogli obejrzeć. Żegnam się z Wami, dziękuję Wam za ten wspólny dzionek i taki nieplanowany, bo znaczy nieplanowany, zmiana planów nastąpiła, dlatego że jak widzicie, Juluś tam z tymi oczkami coś się zadziało. Dostał kropelki, dostał maść, także myślę, że będzie ok. Mam nadzieję, że mnie nic nie weźmie z tymi oczami, dlatego że mnie troszkę swędzą. Więc no zobaczymy, czy to tylko alergia, czy coś więcej, ale to przy alergii niestety tak jest, że zapalenie spojówek często się przytrafia. No i tak. Także lecę. Jest mi już teraz tak chłodno, więc sobie założyłam szlafroczek, żeby mi się przyjemnie montowało i widzimy się w kolejnym filmiku. Ja jeszcze później sobie, jak już zmontuję vloga, zrobię pielęgnację. Planuję dzisiaj peeling kawitacyjny, także mam nadzieję, że nie zasnę, nie padnę i wszystko zrobię. Także dziękuję, widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!